Learn a lot from music, boys and girls. Music helps us find our true potential. Isn't that right, percussionists?
Tak, jak mówiłem, chciałbym pokazać wam kolejną część tej gry, czyli lekcję na tak zwane mingierki. Ja jeszcze się nie przedstawiłem i jestem Faust. Może kiedyś dorosnę do tego, żeby a, przedstawić się imieniem i nazwiskiem. A teraz pozwolę waszym uszom odprężyć się przy niesamowitym akompaniamencie muzyki. I tak gram na padzie. Ta pani w ogóle mi w tle przypomina Drew Barrymore, ale zaraz będę... O! Prawie, dobrze. Zaraz będę gadał, dobra, teraz już mogę gadać.
You've got some rhythm. It's marvelous.
Mm, przed chwilą w ogóle zrobiłem
Hello?
e, jakąś tam misję, którą teraz znowu można będzie zrobić. Znaczy, jaką tam, jakąś tam kolejną. Mm, wybaczcie mi w ogóle moje ogarnięcie, ale to drugi kolejny materiał, który nagrywam i naprawdę nie... <clears throat> gadka jeszcze się nie wyrobiła.
I really, really, really need
Dobra, bo tu jakiś gość potrzebuje pomocy, ale go olejemy.
I wish I could do something
Kupiłem sobie nowy sweterek.
Go to the big city.
Tu się zaświeciła jakaś misja, więc postanowiłem ją zrobić. W ogóle chciałem kupić sobie na Steamie Man Manhunta. Z okazji, że zbieram na nowy komputer, to nie narzekam na brak kasy, a tam on kosztuje chyba dziewięć euro, więc nie zaboli mnie. A to jest kolejna gra Rockstara, tak jak Bully Scholarship, którą chciałbym sobie i może wam przybliżyć i to nawet zrobić może w formie let's playa. Manhunt, jeżeli ktoś nie kojarzy, to <clears throat> gra wydana przez Rockstara. Eee, I nie cieszy się zbyt wielkim mm, wielką popularnością z uwagi, może teraz się nie cieszy, może kiedyś się cieszyła jeszcze, nie wiem, nie, nie wiem kiedy była wydana, więc, więc naprawdę nie wiem, jaką się wtedy cieszyła popularnością, ale wiem, że jest naprawdę brutalna.
I mało osób lubi takie typu gry. No i tam w wielu krajach zakazali je sprzedawania, sprzedawania, pokazywania i tak dalej. Itd. Dobra, może przejdziemy do kolejnej misji. Cook's Date się nazywa, także zapraszam.
Anyways, I'm a therapist. Ciao.
O, coś mam zrobić, tak? <laughs> Jak to się wspinało? O, tak się wspinało. Okej, jesteśmy. A to nie jest nasz pan z biologii? A, to jest, to jest nasz pan z biologii i pani Keep students from Ryan Agnes.
Ah, it's so great to finally be out of the kitchen.
Okej.
Though I can't say I care for the food here.
Oh my god, Edna, I am so sorry.
Certainly is nothing like your cooking.
Did you, like, cut your face when you shaved or something?
Okay.
I know! I've spent many years slaving away to get this good. It didn't come easy, I'll tell you that.
To jakaś dziewczynka, której nie mogę złapać tym. No jest.
Are you, like, coming up with biological experiments for the school food?
Oj, coś czuję, że...
Oh, my dear duck. What the hell is your problem?
No właśnie.
Are you told to Get out of here, you little brats, before I get my cleaver!
Anyways, I must get back to my lab.
No, trzeba powtórzyć. Jeszcze raz. Trudno było po prostu zaznaczyć, bo zaznaczałem e, automatycznym tym auto-aimem i trudno było wyhaczyć. W ogóle obecnie poluję na... <clears throat> Nie wiem, czy kojarzycie, ale Dragon Ball Z e, gra. Jakiś tam znalazłem serwis i tak go sobie regularnie przeglądam i właśnie znalazłem w top dziesięć e, tę grę.
So great to finally be out of the kitchen. Though I can't say I care for
Edna, what are you doing?
Powoli się strasznie.
You stink like cheap perfume.
Well, it certainly is nothing like your cooking.
Ah, love isn't easy.
I know! I've spent many years slaving away to get this good.
Okej. No i tam znalazłem tę grę i znalazłem jakąś starszą wersję, a teraz znalazłem beta wersję,
It didn't come easy, I'll tell you that.
You know, Edna, I was quite surprised when you asked me to have coffee with you.
którą chciałbym wam w sumie pokazać. Jeszcze
I never knew you were interested in chemistry.
e, inną grę.
Lay off the sweet doubloon!
Dwarf Corps się nazywa. To taki, widzieliście może o Bonzaja, Maćka, Makuły, mm,
Seems a student has been leaving muffins in my classroom when I'm not there.
Cube World chyba.
Who let Hopkins in here? Just awful. I mean, really bad.
Tak się nazywa ta gra i to jest nawet podobne, tylko
Sirloin
Awful, you say?
bardziej narysowana gra.
Why, you, uh, I mean, I, I don't know who it could be.
Tak, takie przynajmniej wrażenie sprawia.
I mean, kids are so silly. I hate most of them. The I'm surprised.
A co do moich odczuć co do
Foolish infatuations of youth. Damn noisy plebes!
tej gry, to naprawdę pozytywne.
Suppose my mastery of the fascinating subject of chemistry could quite affect a young woman.
Pomijając, no zresztą może pokuszę się.
Oh, yes, me too. I imagine
Edna, you really...
Zawsze chciałem sobie zrobić swoją własną, z czytanym tekstem i z
I thought I smelled something poor.
sweat on your forehead and the way your lab coat clings ever so snugly to your
zaplanowanym scenariuszem wideorecenzję.
You're a scientist.
backside.
You should Um, um,
Może wyjdzie. Jako tako. Zastanawiam się, dlaczego oni trzymają te pały
forget about him.
Oh, yes.
i coraz ich więcej jest. Cyk.
Coffee is getting cold, Watsy. Drink it all. It's good stuff.
Oh, feeling a little light.
W ogóle nie czytam ich napisów.
Why are you wasting your time with that wimp? Fumes from...
Znaczy Boże, ich dialogu. To co gadają.
Yeah, that's probably it. Have some more coffee.
Good.
Już? Chyba koniec. Koniec.
Oh no! The visions are back! Get back, foul fiend!
Oh, come on, gorgeous. About time I show you what I know about chemistry. <laughs> And a little biology.
O Boże. Obleśny. Strasznie. Pozwólcie, że zjem sobie cukierka P T S Original. Gdzie to się otwiera?
I think we can call that a wrap.
Dobra, nieważne. Jakieś kolejne misje się pojawiły.
Wish these people...
Także gra jest naprawdę konkretna, jak tu widzicie, ciskam na deskorolce. Mogę, nad zdjęcia można pstrykać. To takie nawet ładne. Na Instagrama niestety nie ma opcji, żeby wrzucić. Na minimapie po prawej stronie już pokazuje się, żeby iść spać. Jak nasz <clears throat> kochany e, Jimmy Hopkins e, będzie już w takim stanie, że tak jak normalny człowiek, gra jest, jak to mój mówi kolega, podobno do rzeczywistości, to po prostu zaśnie, no. Zaśnie i tyle z tego będzie. Są jakieś misje, kurde. Trzy aż. Z gwiazdki te misje. Mm.
Could use a hand with something, Jim.
Jeść. Mmm, pyszny to jest oryginał w postaci krówki. Kurno. To mi się? No może być. Cud na Barwood Street. <laughs> Fajna postać.
Hey, kid, it's me. Remember me?
Oh, great, it's the crazy lunatic.
What was that?
Oh, nothing, mister.
Hey, I'm, you know, Santa Claus, right?
Oh, yeah, right, Santa Claus. How could I forget? We met a few times when you crept into my bedroom when I was asleep as a kid. Then only more recently when you were drunk under a bridge. You're right, man. How could I forget a fine role model like you?
Ho, ho. Now, listen up. There's an imposter going around claiming he's me. He's ripping people off by posing for Santa pictures and charging for it. That's my money! If you take care of this imposter, then I can take what's rightfully mine. And cut you in on the action, of course. What do you say?
Well, I wasn't expecting much in my stocking this year. So why not?
That's a spirit!
Jedyne, co mnie wkurza w tej grze, to... O Jezu, jeszcze mam czas i to tak mało. Gdzie to jest? Niedaleko, zdążę. E, to, że tak jak w G T A cztery mieliśmy wrażenie...
Come on, come on! Step
Ej, no gdzie jest mój, gdzie jest mój kij, gdzie jest mój kij, gdzie jest mój kij? Spadłem, rzuciłem go. Mieliśmy wrażenie, że... Okej.
Someone step up.
Santa Sleigh.
My, my sleigh!
To mieliśmy wrażenie, że... Jezu, bije małe dzieci pałką. Nieważne. E, mieliśmy wrażenie, że gry... Znaczy, że to, co jakie misje wykonujemy, ma jakiś związek tam z fabułą. To tutaj to jest normalnie... Tak jakby oni pomyśleli sobie, a zrobimy teraz taką misję, a potem zrobimy taką misję, a tutaj wstawimy Świętego Mikołaja, a tutaj to Castle.
You're going to pay for this! Grab him and hold him down!
Jezu, ta gra jest tragiczna. Ją chyba też tak jak Manhunta za, e, zablokowali w wielu krajach. Mam to rozwalić?
Co tu mam rozwalić mi to?
He's destroying everything! He's destroying everything!
Jezu, już są dźwięki. W jakiś wymyślny sposób. I knockout.
My poor little heart can't take this. <laughs>
I'm gonna get you!
Aż ta policja przyszła.
You didn't have to take it this far.
Hey there.
Jezu, no.
What do you think?
Jak ja mam rozwalić ten... Może coś gdzieś za tym jest. Nie, jednak nie. No teraz powiedzcie mi, jak ja mam rozwalić.
He's destroying everything! What am I paying you guys for?
Okej, teraz...
Make toys? Elves! You're useless!
Może trzeba będzie strzelić... Coś.
Oh, my palace! Missus Claus spent all evening painting that! He's destroying everything! Oh!
Oh!
Christmas is ruined!
Piękna gra, naprawdę. Jest tak chora gra,
Another job well done.
że to jest niepojęte. I tak pomyślałem sobie, że jednak chyba <clears throat> zaopatrzę się w Manhunta i coś z niego też pokażę. A teraz jeszcze uda mi się, żeby um, ściągnąć tego Double Dragon Ball Z, jakiś tam gra panów. Także szczerze was pozdrawiam i zapraszam do podkręcenia mojej ochoty na nagrywanie. Albo gadki, albo czegokolwiek innego. <laughs> Cześć.